Dzień dobry. Będę Wam nagrywać dzisiejsze zawody. Jedziemy tylko oglądać. Do zobaczenia na miejscu.
Matki po My Lord Cartago. Spółka Wechta jest hodowcą tego konia, spółka Wechta Inwestycje, właścicielem konia Eldorado.
The current Polish senior champion Maksymilian Wechta starting with the
Zakończył przejazd Harmelade na koniu Holland.
No, tempo to ma. Żeby na czysto było.
To był Matthias Rude. To on jest Oto pierwsza ósemka, gdzie
W ogóle patrzcie. Jesteśmy same na takiej wielkiej trybunie.
Matthias Ruder.
Germany. Emanuele Gaudiano, Italy.
Matas Petrojski.
Nie, drugą stronę. Mowę daj. Łojacie! Sorry, Johnny. Jak się czujesz oświecona?
Ja się czuję oświecona.
Masz. Masz.
Powiem wam, dobrze, dobrze być oświeconym.
Wstaniesz?
Pokażemy wam, jak koniki idą. A w poziomie? Czy w pionie?
W poziomie.
To czekajcie, muszę sobie tutaj się dobrze osiedlić. Ugh. Osiedliłam się.
Chodźcie, chodźcie, miśki.
Osiądłam. Chodźcie, konie! Wyłaniają się z ciemności. A kto to pierwszy przodownik Hebanio? Siedzę. Sprawdzam tylko, czy telefon mi nie wypada. Ale pięknie konie idą. Chodź, chodź! Dawaj kłusem, chodź, chodź!
Z lampą to tylko widać świecące się oczy. Nie bójcie się. Czy ty jesteś hebanem, który tam... Nic nie widać. O, teraz widać. Znalazłam jakieś lepsze ustawienie. Patrzcie, jakie oczy. Konie, bo ja was nie sprawdziłam. Jeszcze tam chyba coś idzie. Coś tam galopuje. Julka pewnie. Tak jest.
Jestem oświecona.
To jest znowu
A jako, że jestem oświecona. Patrzcie, jak fajnie pies wygląda w latarce,
w latarce?
w lusterku.
Czekaj, osły idą.
Nie, teraz nie zobaczysz, jak na nie poświecisz. Musisz świecić na psa, ale to jest wtedy niemożliwe do nagrania.
No.
Patrz!
Osły.
Idą osioły.
Widzicie, jakie tu mamy widoki na drodze?
Pytanie, co było ostatnie? Czy to były osioły ostatnie, czy ktoś inny?
Ale patrz, jak one wyglądają tak po ciemku, nie?
Osioły to są w ogóle strasznie dziwne zwierzęta.
Cześć, leśne koniki, pojawiłyście się. Ola dalej <laughs> obszukuje ogrodzenie, gdzie ten prąd się zgubił. Ja idę, Ola, do nich tutaj. To ty idź tam w koło. Idę trochę pokazać koniki. Tak, zobaczcie, jak te, że tak nazwę, brązowe się trzymają razem, bo mamy gniadę i kasztanowatą. Ale no takie po prostu brązowe, no. Cześć! Cześć, cześć! No cześć, koniki, cześć. Ojej, ojejku. No cześć, konisie. Malutkie muczuń. <laughs> Ale wy tu macie życie. Ale wy tu macie życie. Pokażcie się reszta. Reszta bandy. O, zobaczcie, jak mają. Gdzie wy tam łazicie po jakichś przeszkodach? Super tu mają. One się pod tymi drzewami chowają, jak jest upał. Zobaczcie, to po prostu jest jak stajnia. Można się tutaj skryć. A co wy tu robicie w tych drzewach? Co? Ciekawe jesteście. Nie wiedziałyście, że tu jestem? Aha, atakują mnie. Cześć. Cześć, koniki. Kto do mnie przyjdzie? Santa i Bawi, czyli konie Oli przyszły do mnie. No cześć, maluchy, cześć, bawunia.
Co wy tu robicie? Idziemy dalej. O, następne biegną. Zobaczcie, jakie konie są ciekawskie, nie? Że tak przychodzą do człowieka. Cześć, Bunieczka. Cześć, Bunieczka, cześć. Kochane jesteście. No ale to też wiecie, no nie chwaląc się, jak konie są dobrze traktowane, to przed człowiekiem po prostu nie uciekają. A tu zobaczcie, jakie w krzaczorach siedzą. Nie, dobra, zaraz tam pójdę. Nie wiem, w którą stronę mam iść. Tu chciałam zobaczyć, co oni tu robią wśród tych konarów ściętych. Tu sobie wykaszacie, a no tak. Przecież tutaj też jest trawka. <laughs> Jak śmiesznie, pomiędzy kłodami. No cześć, Sewenka. Trzeba sobie radzić, co nie? Idziemy dalej. Tutaj tak nie za wygodnie, ale co to dla konia? Co to dla konia górskiego konika? Cześć, Bułeczka. O, fryzurę ci trzeba poprawić, bo ci wystaje coś. Aha. A tak znowu. Cześć, Jasyrek. No cześć, Hucule, cześć. Zobacz, jak mają super. Siedzą w jakichś krzakach. Tu mają takie już trasy. Liczunia. O, patrzcie, jak wydeptane, nie? I to jest dla koni właśnie najlepsze środowisko, że one mają naprawdę jak w naturze. Różne zagajniki, różnego rodzaju trawy, krzewy. No ona akurat tutaj, zobaczcie, obgryza. Ola? No dobra. Trzeba szukać Ole. Ola! Tu jeszcze Gringo. Cześć, Gringo. I osły. Patrzcie, jakie tu są zakamary. Sama nie wiedziałam, że tu jest takie miejsce. Jakoś sobie tu porobiłyście takie przejścia. Cześć, osioł. Cześć. Patrzcie na to krzesełko. Odprowadzamy się. Nie, Ola?
No.
Gumiś, Holka i Czesio. Tak. Patrzcie, jaka jesień w lesie.
Ale ty sapiesz gumiś, to ja mówię Czesiek. Sapiesz, grubasie. Eban. Chodź. Co się boicie? Psa się nie bój. Chodź! No chodźcie! Chodź, chodź, chodź. To tylko pies. <laughs> Duża, czyli Gracja aktualnie. Malaga, Santa, Cindy Lou, Kukuła. Czy wy jesteście nienormalne? Już was nie policzę. Będę zobaczył białego psa. No chodźcie. Konie. Wam też? Wam też odbija? A chciałam was tak ładnie policzyć. Nie, no cudownie. No cudownie. Biały pies. Mhm. Fajnie wiedzieć, że się boicie białych psów. Widzisz biały pies? No. Tak to wygląda z końmi. Nigdy nie wiecie, czego się wystraszą. Druga tura koni. Ciekawe, czy się też będą bały. Innym razem wam policzę konie. Oskarek. Miszka. No. Emoji. No boisz się. Boją się jednak. Dobra. Gita. I reszta bandy. Nie kopać się, nie gryźć się i nie robić nic z takich dziwnych rzeczy, ok? O, dwa białe. No, także jest straszak. Za końmi idziemy. Nie przedstawiałam chyba wam pieska. To jest Amor. Jest Lagotto Romagnolo rasy. Jest to piesek moich rodziców, więc czasem u mnie też jest i się pokazuje na filmach. Tak żebyście wiedzieli, kim jest ten biały piesek. Jeszcze jest młodziutki. Pół roku ma mniej więcej. Taki właśnie Amorek.
No, pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Mateczki siedzą, schną sobie ze źrebaczkami, bo się im zmokło dość mocno w nocy, więc sobie tutaj siedzą nasze maluchy. No, dobrze, że jest stajnia, bo nawet stado się chowało dzisiaj, tak leje do wiatki. Czyli jednak ten deszcz im niezbyt przyjemny jest. Za dużo go trochę, za długo, więc się zaczęły chować. Patrzcie, jakie kałuże. Otworzę chłopaków. Stado przepędzaliśmy na łąkę, więc chłopaki byli zamknięci, żeby się tutaj nie ekscytowali za bardzo. Royal, Magnum. Pokaż się, Magnuś. Cześć, piękny. Och jej, to jest Taj. Ale mi leje na głowę. Tajuś. Taki jesteś. I Zefir. To jesteś gaduła największa. Zaglądajcie sobie. No. Takie masz kokony, żeby grzywę twoją piękną próbować ratować. O. Przed twoimi towarzyszami. Fu, oplułeś mnie. Ojej. Zefir. No, więc pogoda jest jaka jest. Ale dzisiaj chcemy pojechać sobie do Białego Lasu, zobaczyć finały mistrzostw w ujeżdżeniu. Mamy największe tam sławy, na najwyższym poziomie. Więc no, może przestanie padać. A jak nie, to zawodnicy i tak mają gorzej, bo muszą startować w takim deszczu, wiecie. I jesteśmy. Mistrzostwa Polski, Biały Las. Jesteśmy na ostatnim konkursie.
W tym roku uczestnictwa Pucharu Narodów w trakcie pięciogwiazdkowych zawodów w Compiègne.
Ladies and gentlemen, in just a moment, for the Netherlands, Lisbeth Neven with Iago, 12-year-old Dutch Warmblood Stallion by Dream Boy. They were second in a Grand Prix freestyle class in Falsterbo this year and in Compiègne, third in a Grand Prix special.
Wynik Beaty Söderberg 72 965 sędziów TW 73,8, H 72,4, C 73,3, B 72,2, D 72,9.
Final score for Beata Söderberg and
Compiègne w roku 2024. Srebrny medalista w konkursie indywidualnym na Mistrzostwach Niemiec Seniorów z roku 2023 już przed nami.
Now it's time for Raphael Ness representing Germany with Great Escape Camelot.
Miejsce piąte przed nami to reprezentantka Francji Camille Judet.
Now in front of you, fifth place in this class for France, Camille in fourth, also for France, Corentin Potier and Gabriela Dupeyard. Owieczki pozakładali piękne.
Proszę Państwa, para tych zawodów partnerami w życiu i na czworoboku to przed nami Camille and Courtney.
And now in front of you, our couple gold of this competition, CBI Biały Las, Potier and Camille Judet.
Ale fajnie sobie jadą.
So sweet. Merci beaucoup.
Merci.
Proszę Państwa, i oto rozpoczynamy ceremonię dekoracji konkursu Grand Prix o Nagrodę Białego Lasu.
Ladies and gentlemen, we're now beginning the prize-giving ceremony in the Grand Prix Freestyle to Music class for the prize of Biały Las.
W asyście Straży Miejskiej, Konnej Straży Miejskiej miasta Sandra Sysojewa. Bardzo proszę o powstanie do hymnu narodowego Polski.
Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Poland.
Prowadzenie rundy honorowej, a Państwa bardzo proszę o wielkie brawa dla najlepszych zawodników konkursu Grand Prix Freestyle CDIW Biały Las 2025.
Thank you. And now it's time for our favorite part of the prize giving ceremony, the last lap of honor of CBI Biały Las 2025, led by the winner, Sandra Sysojewa and Max Isabella from Poland.
Na miejscu pierwszym, niepokonana w konkursach Grand Prix przez całe zawody, Sandra Sysojewa.
Three-time winner of Grand Prix classes here this year, Sandra Sysojewa and Maciej Malella.
Dziękujemy bardzo za tą rundę honorową. W tym momencie przygotowujemy się do dekoracji Pucharu Polski.
Patrzcie, mam nawet auto olimpijczyka. I w tych samych stajniach, Ola, co nasze konie były konie olimpijskie.
No. Emoji.
Emoji tu była, gumiś. Nie atakujcie mnie, sio! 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 No nareszcie. Widziałaś, Holka? Takie odważne konie?